Cześć, witam Cię w jednym z moich filmów. Dzisiaj chciałbym zrobić pierwsze takie z moich zadań długoterminowe, pierwsza część mojej olimpiady, do której zapraszam każdego i każdą z Was. Jeżeli, jeżeli uważasz, że masz kilogram, dwa, pięć kilogramów za dużo, może dużo więcej byś chcieć, chciałbyś, chciałabyś schudnąć, to zapraszam Cię do, do zabawy tak naprawdę. Olimpiada ma być radością, zabawą, a nie jakąś tam wielką, ciężką walką. I cóż, pierwsze zadanie, tak jak powiedziałem, zadanie długoterminowe. Zaczynamy zmieniać swoje ubrania. Ja na sobie mam akurat koszulkę sporą, która na mnie mniej więcej pasuje, ale mam też bluzę. Bluzę bez rękawnik, w której już od dawna, dawna nie chodziłem. Oczywiście jest na mnie za duża. Bluza rozmiar, jak widać, trzy iks el. W niej nie byłem już od naprawdę dawna, no bo oczywiście się nie mieściłem. E, zadanie jest takie. Znajdź sobie jakieś ubranie, w które już się nie mieścisz, bo brzuszek za duży, coś tam może ci te kalorie oszukały. E, znajdź sobie jakieś ubranie. Jeżeli nie masz takiego ubrania, a mimo wszystko chcesz schudnąć dwa trzy kilogramy i fajniej wyglądać, e, zapraszam Cię do tego, żebyś kupił sobie jakieś ubranie o jeden rozmiar mniejszy niż używasz na zawsze. Jeżeli używasz L-ki, to może tam M-kę, jeżeli X L-ki, no to oczywiście L-kę. I w miesiąc czasu zrób wszystko, żeby w to ubranie się zmieścić. Ja spróbuję zaraz założyć tą bluzę i pokazać, jak w niej wyglądam. A potem za trzydzieści dni spróbujemy ją założyć ponownie i zobaczymy, jak w niej wyglądam od każdej, od każdej strony. Zobaczymy, jak to wyda-, wyjść, jak to wyjdzie. Czy będzie złoty medal, czy będzie brązowy, srebrny, czy może nie będzie medalu i będzie porażka. Teraz założę tą koszulkę, żeby pokazać mniej więcej, jak w niej wyglądam. I za miesiąc zobaczymy, czy jest jakaś różnica, czy ta koszulka pasuje lepiej, czy nie. No to co, działamy. Ale nie będziesz widzieć, jak ja wyglądam bez tego. Pozdrawiam, widzimy się za chwilkę. No i cóż, bluza już prawie założona. O, wszystko to wygląda mniej więcej tak, czyli jeszcze trochę za mała. Znaczy ja za duży. Wszystko jeszcze dość mocno opina. Wyglądam w tej koszulce mniej więcej tak.
I daję sobie trzydzieści dni. Za trzydzieści dni dogram kolejną część filmu, żeby sprawdzić, jak mi to wyszło. Czy rezultat był pozytywny, czy średni. Sami ocenicie. Ja też myślę, że sam będę chciał ocenić, czy jest fajnie, bo naprawdę bardzo, bardzo lubiłem w tej, w tym bezrękawniku chodzić. I chciałbym do niego wrócić. Chciałbym znowu w takich ubraniach, w takich ubraniach też chodzić. Mam też kilka innych ubrań, które kiedyś fajne, kiedyś mi się bardzo podobały, a po prostu się w nie nie mieściłem ostatnimi czasy. No i co, trzeba to zmienić. Więc życzę Tobie tego, tej walki, jeżeli chcesz, podejmij wyzwanie i co? O jeden rozmiar mniej? Próbujemy. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnego.